Obecnie na przeprowadzenie dodatkowego egzaminu dla kandydatów wymagana jest zgoda ministra. Nie będzie ona już potrzebna. Pozwoli to na lepszą selekcję kandydatów i dobór studentów na poszczególne kierunki studiów, mówi Aneta Mirosz z Politechniki Radomskiej. Uczelnie będą mogły przeprowadzać dodatkowe sprawdziany zgodnie z ustalonymi przez siebie wymaganiami. Z jednym zastrzeżeniem: nie będą mogły prowadzić ich z przedmiotów, które są zdawane na maturze, na przykład z języka polskiego, matematyki czy geografii. Dodatkowe egzaminy będą musiały dotyczyć na przykład bardziej szczegółowych zagadnień, czyli na przykład geografii politycznej przy ubieganiu się o przyjęcie na politologię. Teraz już wiem, czemu nie można pić Coca-Coli przed tym.
Trzymałam.
<laughs> Przed
Yy, teraz ja zrobię może panu z rzeźbami zdjęcie. Z tej strony.
Tak? No dobrze, dobrze. Ja, a teraz ja, ja zrobię taki filmik taki praktyczny będzie, także to, a jak matko, nóżkę proszę pokazać, będzie elegancka, taka widoczna na, na D V D.
Znaczy wiesz, ciekaw ten no.
Zobaczymy. Zaraz jeszcze, zaraz się A, no jasne.
Mm. Mm.
Eee...
<laughs> Dobrze.
Po torowisku. Dwudziestolatka i jej dwudziestotrzyletnia koleżanka były pijane. Teraz grozi im do trzech lat więzienia. Podczas patrolu funkcjonariusze zwrócili uwagę na tramwaj stojący na światłach awaryjnych w rejonie ulicy Puławskiej i Goworka. Przy tramwaju stało kilka osób, wszystko wskazywało na to, że ma tam miejsce awantura. Jeden z mężczyzn, motorniczy tramwaju, miał zakrwawioną twarz i podartą marynarkę, opowiedziała w środę Edyta Adamus z zespołu prasowego Komendy Stołecznej Policji. Okazało się, że czterdziestodziewięciolatek został pobity przez dwie kobiety. Anna C. oraz Dominika D. zaatakowały motorniczego, ponieważ zwrócił im uwagę, kiedy szły po torze, uniemożliwiając mu dalszą jazdę. Anna C. miała ponad jeden promil alkoholu we krwi, a Dominika D. blisko dwa promile.
dwudziestego siódmego kwietnia, Radio Aktywne, witam Was Michał Grzybowski. Dzisiaj jest kolejna środowa aktywacja, aktywacja pod lupą. W naszym studiu jest, jest, jest już gość, jest już też dwóch prowadzących, jest Piotr Hajdukiewicz, jest Hubert Odziemczyk. Przygotowują się już do wywiadu. Gość jest dzisiaj zupełnie wyjątkowy, który zostanie przedstawiony po krótkiej przerwie muzycznej. Audycję realizuje jak zwykle niezwykłej urody Hela. <laughs> Zapraszamy wszystkich do słuchania całej aktywacji od godziny osiemnastej dziesięć do godziny dwudziestej. Teraz
Naszym gościem w studiu jest Jerzy Majchrowski. Witamy ba- pana bardzo serdecznie. Dzień dobry.
Witam również wszystkich tutaj zgromadzonych, samego siebie.
Artysta, malarz, rzeźbiarz, a także pracownik Wydziału Elektroniki. Na sam
Wynikiem tego jest owa sonda, ponieważ jest ona przeprowadzona wśród pracowników Politechniki, którzy mieli z panem kontakt. I teraz właśnie byliśmy bardzo ciekawi, ile osób pozna pan po głosie, tak? Ewentualnie po, po opinii czy sposobie mówienia o panu. Są to w każdym wypadku osoby, które pan zna i, i, i z którymi miał pan kontakt. Prawdopodobnie nieco większy niż tylko, <laughs> niż tylko spotkanie się na, na wydziale.
No trudno mi będzie powiedzieć, no ale zobaczymy.
Myślę, że sobie pan poradzi spokojnie.
Eee, właśnie, mamy jeszcze małe problemy, więc może zacznijmy z wywiadem, a za chwilę, za chwilę wrócimy do, do, do naszej sondy. Właśnie, Baj Maj, tak? Jerzy Majchrowski. A skąd pochodzi ten pseudonim?
Było, pracując na portierni tutaj na elektronice, kolega namalował sobie taką głupawą krowę. Znaczy rysuneczek taki zrobił i ja go schowałem sobie kiedyś do portfela. Bardzo długo go sobie trzymałem, trzymałem i wreszcie yy, dzięki temu rysunkowi zacząłem sam rysować ciekawe takie bajeczki, yy, nie głupawe, tylko mądre, ale przedstawiały dzie dziecinadę moją. A Bajmaj wzięło się z tego, że kolega mi podpowiedział, słuchaj, malujesz bajeczki, więc pierwsze baj to bajka, drugie maj, Majchrowski, trzy człony, trzy literki mojego nazwiska i tak powstało Bajmaj. I e-maile i wszystko jest pod słowem Bajmaj, a trzymam się tego, bo ja jestem tym Bajmajem. I, nie, i niektórzy w ogóle już nie pamiętają, jak ja się nazywam, to idzie ten Bajmaj, to tamten Bajmaj. No i zacząłem podpisywać obrazy, też Bajmaj, oczywiście logo y, strzelca, yy, data urodzenia, niektórzy to mylą, ale to pokazuje, w jakim ja czasie to malowałem dany obraz. No i tak to powstało Bajmaj.
A czy to jest pana jedyny pseudonim?